Pytasz się, Dawid, czemu grzejesz koce jako pierwszy? O siódmej rano, jako dziewiątej jeździmy. A ja już sobie wyobrażam, jak każdy atom tej opony, każda kurwa, taka mała cząsteczka będzie tak nagrzana. Zapierdol trzy razy szybciej. Co, idziemy? Idziemy chyba na kawę. Mam dla ciebie, Kevin, zobaczysz, zaraz będziesz w szoku. Już jak brałem, ee, dobierałem dla ciebie pojemnik na kawę, to najpierw wybrałem sobie, mówię, biała perła e, z kości słoniowej.
Oznaka czystości.
Tak? A dla ciebie to. <laughs> Nie wiem, co to znaczy, co to znaczy?
To?
No, bo tutaj interpretację, no, wrzuciłeś, a tu?
No tu jest czystość, czysty umysł, a tu jest kreatywny umysł. Tak.
Darek, Dariusz, byłbyś z nas dumny, zobacz. Vegetarian. No, czyli prawie dumny, bo jednak jakieś jajko tu ktoś chyba, jakąś kurkę biedną, taką małą. Nie wiem co, ale ktoś kogoś tu dojechał. Normale. Eh, che vieno, eh, puta madre. No to chyba po hiszpańsku było. Ah, mm, bravissimo. Mm.
Dawid Piątkowski, trener mentalny, deweloper, kucharz, jak i barista.
W wolnych chwilach lubi zapierać.
Trzecia sesja, Dawid padł. Umiera. Ale da radę, silny chłopak.
Trzecia seria. Nie gadam z wami.
Jesteśmy po wyścigu i my wszyscy poszli tam, a my zostaliśmy tu, bo tak. <laughs> Nie wiemy, które miejsca zajęliśmy. Ja wiem, że z-, zaczynałem z ostatniego w tej grupie A, ale kilku nie przyjechało. <laughs> Wymiękli, bo ciepło chyba. <laughs> Także nie wiem, które miejsce zająłem. I chyba to by było na tyle odcinka pierwszego, nie? <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry. Drugi dzień. Powiem wam, że poranek był taki, że <laughs> zakwaski level pro, ale tak naprawdę doszliśmy do siebie. No i ciekawe, co to się dzisiaj będzie działo, bo dzisiaj będziemy cisnąć w lewą stronę, także więcej lewego łokcia. Dzisiaj skoncentrujemy się na technice.
Coś ci spadło.
Dwa mrówek, które chodziły po naszych kombiakach, bo wpadliśmy z Kevinem na pomysł, że zostawimy je tu na noc. Nie chodziło o... Jesteśmy tak zmęczeni, że <laughs> chciało się nam kombiaków wziąć. A mróweczki tak pyk, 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 pyk. Na zewnątrz było parę, ciekawe ile jest w środku. Ale jak lubią ciepło, <laughs> sprawdzimy ich wytrzymałość.
Godzina dziewiąta czterdzieści jeden. Dawid, co się stało?
Co się, co się, co się stało? Kevin, gdzie jest mój motor? Wciągnął go asfalt. <laughs> Teraz ijo, ijo, jedziemy na karetkę. <clears throat> Ciekawe, czy pomogą nam panie sanitariuszki. <laughs> Bo moje kolanko wygląda jak... jakbym miał dwa. <laughs> Także... nie wiem tak naprawdę, co się do końca stało. Bo jadę! Zaczynam hamować i nagle puu! <laughs> Katapulta, pół, lecę w powietrzu i co się niefajne stało, to motor z pełnym, zalanym bakiem przycisnął mi nogę i no... boli.
To nie będzie dobry pomysł.
Ono cały czas puchnąć, nie? Jeżeli zacznie bardziej puchnąć, to będzie miał pan ograniczony ruch, nie?
Aha.
Nawet jeżeli my w tej chwili weźmiemy to zmrozimy i pan nie będzie, to niestety problem nie zniknie, nie? No i tak trzeba byłoby pojechać, prześwietlić w tej chwili, no bo no ewidentnie.
No, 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 ja wiem, dlatego... Ja tak naprawdę słyszałem, że są dwie panie, to mówię, przejedziemy się. <laughs>
Ewidentnie.
Tragedii jeszcze nie ma, ale rośnie. Zimne rączki.
O, jak zimne.
<laughs> Aaaa!
Zimne. Nie przestawało, dalej, dalej do
Aaaa!
Mrożonkę. No i najlepiej.
Aaaa! <laughs> Jestem załatwiony. No, miłego dnia, dziękuję bardzo.
Nawzajem.
Patrzcie już, hop.
Dawid, co ty robisz? Ubieraj się.
Aha, dobry żart. Kevin, dlaczego ty ze mną solidarnie nie, nie zostaniesz?
Jak będziemy mieli wracać do domu, to wracamy, no.
Srata tata.
Jak ty to mówiłeś? Jak się nazywa ten znak równowagi?
<laughs> Ying yang.
Ty jesteś Yin, ja jestem Yang?
<laughs>
Który to jest ten czarny?
Co, Kevin, miłej zabawy!
Opowiem ci, jak wrócę. Jak było?
No kochani, przed chwilą miałem swój high side tak zwany, czyli blokuje się przednia kierownica i jest tak zwana katapulta. I no na moje szczę- szczęście, nieszczęście mi, mi trochę przygniótł motor, wiadomo, pofrunąłem. I miałem na tyle dużo szczęścia, że no tylko delikatnie się poturbowałem. Nie wiem, czy dzisiaj pojeżdżę, bo, bo to kolano no, mi zaczyna trochę puchnąć. Ale chwilę później nagrywałem Kevina i nasz kolega Filip no nie miał tyle szczęścia co ja. Przy podobnym high side'zie musiał bardzo źle upaść. Zresztą możecie pewnie teraz to już oglądacie. Piękny komentarz, Dawid, brawo. <laughs> Co prawda tam mają wszyscy dobry humor. <laughs> No ale kolega będzie odwieziony do szpitala, bo biodro najprawdopodobniej albo złamał, albo pękło. I to, co wam muszę powiedzieć, to to, że skoki spadochronowe przy motosporcie to jest luzik arbuzik, nie? <laughs> To, co się tutaj wyprawia, to jest niesamowite. Bardzo ryzykowny sport, ale ma w sobie coś magicznego, że ludzie mimo, że doznają kontuzji, to wracają, mądrzejsi o doświadczenie i nic tylko się uczyć i starać się zapobiegać temu wszystkiemu. Także dobrze, że jest zespół medyczny. Dobrze, że... Nie wiem, co jeszcze tu kurwa może być dobrze. Ech.
Jak się widzi takie wypadki od, od znajomych, powiem wam, od razu mniej mniej boli moje kolano. <laughs> Ja nie wiem, czy ja muszę zawsze żartować ze wszystkiego, Kevin? <laughs> Jaki tu jest morał?
Morał z tej bajki.
Morał tej bajki jest taki, że w życiu też to tak trochę mógłbym powiedzieć jest, że ludzie czegoś jak za bardzo chcą, to to często wychodzi źle. I jak pragniemy więcej zarabiać, pragniemy wieść fenomenalne życie, to to ciśnienie potrafi nas zabijać. Tylko w takim normalnym życiu to nie, fizycznie to nie tak łatwo, żeby doznać jakiegoś uszczerbku. A tutaj na torze, jak mamy za duże ambicje i ciśniemy jak wariaci, to bardzo łatwo o, o błąd. No i wtedy, tak jak ja, kochani, osiem, osiem wyścigów, cztery razy zaliczyłem glebę. Wina była za każdym razem moja tak naprawdę, bo albo nie uważałem, albo za szybko jechałem, albo nie umiałem i chciałem więcej niż potrafiłem. I niech to będzie dobry morał na koniec tego vloga, że kochani, czasem lepiej trochę spokojniej, trochę dłużej poczekać na, na efekty, ale w harmonii i w spokoju, bo nasze zdrowie i szczęście jest najważniejsze. Wszyscy zrozumieją? Dobra, to jest odcinek dla świadomych. Generalnie nie ma co się przejmować, dobrze, że żyje, dobrze, że nie połamał kręgosłupa. Co, Kevin? Jedziemy dalej, nie? <laughs>